Cześć, witajcie. Dzisiaj dzień techniczny, to może zrobimy taki odcinek techniczny. Dzisiaj do wymiany mam tą baterię przy umywalce, tą wylewkę. Wylewka przyszła zamówiona przez Allegro. Przyszedł czas na jej wymianę. Tak wygląda nasza stara wylewka z takimi króćcami. Ta nowa przyszła z wyglądu identyczna, tylko ta ma takie dwa wężyki. Więc prawdopodobnie będę musiał sobie skrócić węże pod umywalką, czego chciałbym uniknąć. A może uda się to założyć tak i gdzieś te węże jakoś tak poukładać, żeby uniknąć ucinania węży. Przy okazji przyszły jeszcze dwa kartusze do grilla. Spokojnie takie dwa mi na sezon wystarczą. W ubiegłym tygodniu, jak byłem sobie odkręcić tą wylewkę przy umywalce, to przy okazji naprawiłem spłuczkę. Także fajnie pompka działa. Więc jakby ktoś potrzebował dostać się do pompki od spłuczki, to należy sobie ściągnąć to podkrętło, podważyć delikatnie od tej strony. Tu jest taki zaczep. O, tą stronę. Teraz tutaj jest taka jakby miseczka, coś takiego. Trzeba sobie to podnieść do góry i tam paluchami, tam trzeba grzebać tą łapą i delikatnie tą pompkę od wody wyciągnąć. W moim przypadku tutaj jest taki bolec. Jego właśnie tutaj trzeba wsadzić, docisnąć i gotowe. W moim przypadku wystarczyło tą pompkę wyciągnąć, uderzyć w nią i ona zatrybiła. Także prawdopodobnie się zaśniedziała po zimie. Już mam odkręconą taką osłonę, w której były schowane te wszystkie przewody. Zabrałem sobie jeszcze latarkę, która się tu jeszcze przez chwilę musi doładować, bo jak będę podłączał tutaj do kostki baterię, żeby mikrostyk działał, to wyłączę sobie prąd w całej przyczepie, żeby przypadkiem sobie czegoś tutaj nie dotknąć, nie zewrzeć, żeby mi bezpiecznika nie wywaliło. To popracuję tutaj przy latarce. I tak, tu mam te węże od wody ciepłej, zimnej. Wkładamy od góry nową wylewkę i zobaczymy, jakie długie będą te nowe wężyki i co tutaj z nimi podziałamy. No, to za chwilę sobie będę jakoś regulował. Ja tam teraz tak naprawdę nie widzę, gdzie kręcę, ale mam podgląd w kamerze. W zasadzie ta kamera mi nawet ułatwiła teraz zadanie, fajnie.
I tak, i już prawie gotowe by to było. Ciekawe, czy ten wężyk wodny uda mi się go tu na tyle schować. Dobra, idę po opaskę. Z dwóch stron tak samo? Nie, to jest gdzieś podrapane, to chyba u góry podrapane. No dobra, chyba mi to tak wejdzie, nic nie będę musiał skracać. Gdzieś się to tam upcha, spoko. Tyle, że jednak chyba podrapanym do dołu, bo tak mi pasują otwory na śrubki. Dobra. No, tak będzie lepiej. Podrapanym do dołu. Kupiłem sobie takie opaski ślimakowe. Zaraz, bo wziąłem jedną większą, drugą mniejszą. Nie, to są takie same, ta jest skręcona. Czerwony do czerwonego. Tu raczej filozofii nie ma. Mi się takie delikatne wydaje, że ten motylek to chcę mocniej dokręcić, to się boję, że mi to pęknie. No dobra. Chociaż mnie jeszcze korci dokręcić. Okej. Zostawię to tak. Paska najpierw. Tu damy do góry. Jednak te gumowe wężyki troszeczkę skrócę, bo jak sobie układam te węże, to one mi się zaginają trochę. Dobra. Troszeczkę te wężyki muszę przykrócić. Tyle to będzie mi w miarę wygodnie jeszcze. Zdecydowanie lepiej. I z niebieskim zrobimy to samo. Dobra. Cyk, cyk, cyk. O wiele, wiele lepiej. No i ostatnio jak byłem, zrobiłem sobie zdjęcie.
Jak ten czarny i brązowy przewodzik był podpięty do tej kostki. Dobra, ja się posiłkuję moją ściągą. Idę wyłączyć prąd i przykręcę sobie te przewody. Jakiejś wielkiej filozofii nie ma, dwa przewody, czarny i brązowy. Ale są trzy kostki, dlatego zrobiłem sobie zdjęcie, żeby się tu zbyt długo nie zastanawiać, nie rozkminiać tego, bo i tak nie wiem co, jak, gdzie tutaj jest podłączone, podpięte. Słychać, jak się pompka załącza. Dobra, działa. Czyli prąd jest. Skręcam sobie tutaj obudowę, idę nalać wodę do zbiornika i zobaczymy, czy wylewka działa. Mniej więcej tak to było. Fajnie by było trafić mniej więcej w te same otwory. Ok. To zabieramy. Jeszcze dwie zaślepki gdzieś tu powinny być. No. Gotowe. No to jeszcze raz odkręciłem sobie tą osłonkę. Muszę poprawić węża od zimnej wody, bo on tu jest delikatnie przygięty i leci ta zimna woda, bo leci, ale słabe ciśnienie jest. Poprawię to sobie, bo za słabo mi leci ta zimna woda. Dobra, poprawiłem sobie to już trochę. No i tak jest zdecydowanie lepiej. Tak już zostaje. Teraz jest spoko. No to by było chyba na tyle. Koniec odcinka ala technicznego. Wszystko udało się naprawić, wymienić bez większych strat. Wszystko działa, gotowe do następnego wyjazdu. Kolejny wyjazd już niebawem, więc jeśli macie ochotę, jedźcie z nami.